Okej, to jest taki, można powiedzieć wręcz szybki strzał, taki bardzo szybki komentarz na gorąco, już, już po paru dniach, już po wyjściu przecieków odnośnie tego, jak może wyglądać klasa G T trzy w F I A W E C w przyszłym roku. Bardzo polecam gorąco artykuł Daily Sportscar, chyba Grahama Goodwina, w każdym razie daily sportscar kropka com. W opisie też podlinkuję właśnie sam artykuł. Szybko sobie tak omówmy i skomentujmy parę punktów, które właśnie tutaj owe, ów serwis zaproponował odnośnie tego, jak miałaby w ogóle wyglądać klasa G T trzy F-, w F I A W E C w przyszłym roku. To idąc po kolei, mam tutaj do podglądu, na pewno, niemal na pewno nie będzie tak zwanych pakietów, e, specjalnych premium kitów, e, dla Audi G T trzy. Pierwotnie taki był zamysł od, od A C O, aby wprowadzić właśnie specjalne pakiety dla samochodów G T trzy, żeby one były też, e, po pierwsze osiągowo, osiągowo bardziej wyrównane względem siebie, plus żeby te auta G T trzy były troszkę względem y, normalnych G T trzy ciut szybsze, szczególnie właśnie w twenty-four Hours of Le Mans, żeby troszkę można wiązać osiągami do aut, y, G T E, które po tym roku nam odchodzą. To jest bardzo akurat słuszna decyzja z tego, że zrezygnowano z tego typu pomysłu, ponieważ no, to jest najzwyczajniej w świecie pchanie ekip w dodatkowe koszty, w dodatkowe jakieś wydatki, które są absolutnie zbędne, szczególnie właśnie w czasach globalnej recesji, która cały czas, e, postępuje w ostatnich dwóch, trzech latach, zależy jak kto to, kto na to patrzy, więc to jest bardzo fajny pomysł, że z tego zrezygnowano. Natomiast odnośnie innych punktów, które zaproponowano, mam troszkę więcej obiekcji. Mianowicie, e, jest pomysł, aby ograniczyć ilość aut do dwóch na producenta, czyli załóżmy będą mogły być maksymalnie dwa Ferrari w stawce, dwa Lamborghini, dwa Mercedesy, dwa Audi. E, rozumiem, jaki jest zamysł, bo jest cała masa chętnych na ten, na start w F I A W E C z autem G T trzy, no bo hej, rynek G T trzy jest właściwie po prostu ugra-, jest wręcz nielimitowany. Mamy auta G T trzy ścigające się w Polsce, w Niemczech, Anglii, Francji, Hiszpanii, e, nie wiem, Papui Nowej Gwine-, Gwinei, Australii, Tadżykistanie, Chinach kontynentalnych i kontynentalnych, w Japonii, w U S A. G T trzy tak naprawdę ścigają się wszędzie i to są bardzo dobre auta, mimo że kosztują w sumie tyle samo co samochód L M P dwa i za podobne koszta można byłoby startować w klasie L M P dwa w L M S-ie, ale auta G T trzy są właśnie bardzo jednak atrakcyjnym czy atrakcyjnym autem, atrakcyjną platformą, yy, dla kierowców chcących ścigać się na całym świecie i stąd też właśnie wiemy, że jest dużo zainteresowania wśród, wśród ekip, wśród producentów, a rozumiem, że w jakiś sposób, y, F I A chce, przecież A C O chce mieć pewność, że każdy z, każda z marek będzie miała jakąś tam szansę pojawić się w w Mistrzostwach Świata. Czy pomysł właśnie limitowania tego do dwóch aut na producenta jest dobry? No weźmy pod uwagę to, że nie wiem w sumie ile hypercarów będzie za rok właśnie w stawce, a od nich może zależeć między innymi to właśnie ile będzie miejsc dla G T trzy. Załóżmy, że znaczy miałby być na pewno trzydzieści osiem miejsc w stawce na pełny sezon, takie są spekulacje. Natomiast yy, oczywiście nawet przy wylocie aut L M P dwa z pełnego sezonu to jest właściwie już pewne i to, co otrzymałem w czerwcu yy, na konferencji prasowej A C O, jest już de facto takim formalnym potwierdzeniem. L M P dwa niemal na stówę wylatują nam z F I A W E C z wyjątkiem twenty four Hours of Le Mans. I wówczas, no i tak Hypercar może mieć koło osiemnastu, dwudziestu na pełny sezon. No to jeśli będzie dwadzieścia aut, no to na wyścig w, na, na wyścig, na, na resztę sezonu, normalne wyścigi poza Le Mans, zostaje nam jakieś szesnaście, osiemnaście może miejsc do dwudziestu, naprawdę już w porywach do dwudziestu miejsc w stawce dla G T trzy, a biorąc pod uwagę to, że tych, tych producentów jest minimum dziesięć, no to siedemnaście, zależy, czy liczymy Bentleya, czy liczymy Nissana, czy jeszcze, znaczy nie liczymy, czy liczymy, nie wiem, jeszcze inne jakieś samochody, które już yy, rzadziej oglądałem, czy liczymy Lexusa na przykład, czy liczymy Hondę, z, czy tam Acurę z N S X-em. Yy, tych aut jest naprawdę od, od wiadomo czego, jest cała masa tych samochodów i faktycznie każdy, każda z tych marek chce mieć miejsce, chce mieć miejsce dla twojego swojego samochodu w stawce, więc nie dziwi im się, że F I A, że A C O chce w taki sposób to właśnie limitować. Pytanie, czy właśnie narzucenie takiej liczby dwóch aut na producenta jest to najlepsze rozwiązanie, to możliwe, że nie ma, no więc to jest, no tak jest takie najmniejsze zło, jakie A C O mogłoby potencjalnie wybrać, natomiast więcej, więcej wątpliwości w moim, w moim odczuciu budzi to, że zespoły, które miałyby startować, wystawiać jakiś samochód danego producenta, byłyby wybierane przez danego producenta, przez samą markę, czyli na przykład właśnie Ferrari by wybierało kogo chce, kto, kogo chce, aby ten ktoś reprezentował ich właśnie w F I A W E C. No na stówę to będzie E F Corse, to już można powiedzieć sobie wprost. B M W też może wybierać kogo chcą, kogo chcą, by ich wystawił właśnie ich auto w G T trzy w F I A W E C. No też nie ma na stówę to będzie W R T, no chyba że to będzie może Walkenhorst, ale to będzie jedyna jakaś niespodzianka. Nie wiem, jeszcze inny producent, kto mi może przyjść na myśl, nie wiem, Corvette, okej, no pewnie Corvette, albo będzie Pratt Miller znów będzie wróci jako, jako pełnoroczny effort, jako pełnoroczny, pełnoroczny program, albo ktoś jeszcze inny, nie wiem, w, w każdym razie widzimy, że jest takie ryzyko potencjalnie, że Zrobi nam się z tego zamknięta liga, mianowicie, że zespoły, które, że producenci, którzy są obecni w hypercarach, są wystawieni i w hypercarach, i w G T trzy przez te same zespoły. Właśnie tak jak powiedziałem, A F Corse będzie operowało, e, programem i w hypercarach, i w G T trzy, i potem byłoby też z B M W w hypercarach, w G T trzy, co oznacza, że mamy ta różnorodność wśród zespołów troszkę by nam zmalała, a przez lata byliśmy przy, przyzwyczajeni do tego, że tych zespołów jest naprawdę cała masa, że jest ich jest ta sama liczba podmiotów będących, funkcjonujących jako, jako, jako zespoły fabryczne, prywatne, et cetera. Jest, y, znacznie szersza, teraz by nam to się miało troszkę jednak bardziej zawęzić. Brzmi to trochę jak, y, budowanie takiej zamkniętej ligi, a jednak w siłą właśnie takim mega plusem wyścigów Endurance zawsze było to, że nigdy wyścig Endurance nie był taką, nie był taką zamkniętą ligą, że zawsze każdy wa-, właściwie zespół jaki chciał, jaki po prostu miał jakieś możliwości finansowe, czy miał możliwości pokazania się jako, po prostu jako dobry, jako mocny, godny rywal, wnoszący coś pod kątem wynikowym do, do mistrzostw, czy do Europy, czy świata, czy jeszcze jakichś innych, e, zawodów, zawsze był mile widziany w stawce. Natomiast teraz, gdyby przeszedł właśnie ten pomysł, że właśnie producenci wybieraliby tego, e, kto byłby ich, e, rep-, kto wystawiłby ich auto w, w G T trzy, w F I A, W E C i na pewno no właśnie byłyby to ekipy takie fabry-, tak zwane fabryczne, no to byłby to spory cios właśnie taką różnorodność zespołową i sprawiłoby to, że właśnie taka liga, to byłaby troszkę taka bardziej zamknięta liga dla ekip, które po prostu już są teraz w hypercarach. I właśnie to jest kolejna rzecz, ponieważ, y, pierwszeństwo, cały czas mówi się, że pierwszeństwo do wejścia do stawki, jeśli chodzi o producentów, mieliby właśnie mieć ci, którzy już są właśnie obecni w klasie hypercara, więc, e, Porsche, więc, e, B M W, m, więc, e, może Porsche, B M W, Lexus, no chociaż Lexus jest bardzo mało prawdopodobny, e, któż tam jeszcze mógł, któż tam jeszcze jest, o Jezus Maria, zapomniałem, Ferrari, no właśnie, Ferrari, e, G M, Cadillac, ale w tym przypadku Corvette, oni mieliby mieć pierwszeństwo, natomiast potencjalnie na ten moment wydawałoby się jakby, że Aston Martin nie miałby mieć tego przywileju, a na przykład właśnie Aston Martin jest mega zasłu-, zasłużoną marką dla wyścigów, dla Mistrzostw Świata F I A W E C, samej, dla samej tej serii, dla samych Mistrzostw Świata, bo Aston Martin jest obecny de facto z mniejszym, większym wsparciem fabrycznym, niefabrycznym, nawet teraz jak, jak działa jako T F Sport oraz D-Station Racing, y, to i tak udziela sporego wsparcia fabrycznego właśnie tym ekipom. Cały czas Aston Martin jest obecny w Mistrzostwach Świata i na przykład nie wyobrażam sobie za bardzo tego, żadnego z sezonów czy wyścigów nawet w, w tej serii bez reprezentacji właśnie samochodów, yy, Vantage G T trzy. E, taka ciekawostka, te auta właściwie nawet, y, aż do szpiku kości, kości są właściwie, nawet, y, mają sporo wspólnego z autem G T E. Taka ciekawostka i jest z tego co wiadomo, podobno pięciu mechaników w pięć godzin jest w stanie przebudować to auto ze specyfikacji G T E na G T trzy i vice versa. Bardzo byłoby mi szkoda właśnie móc nie zobaczyć już właśnie, nie wiem, e, tych samochodów. E, jest cała masa jeszcze innych producentów, którzy w ogóle nie mają hypercara, nie wiem, e, Mercedes nie miał i nie będzie miał, bo wiadomo, bo jak myślimy Mercedes w Le Mans, to wiemy wszyscy, jakie dwa, dwie sytuacje nam przychodzą na myśl. E, nie wiem, mamy jeszcze McLarena, McLaren, McLarena chyba po prostu na, na Hypercar, na klasę Hypercar po prostu nie stać, przynajmniej samodzielnie, więc, y, oni też odpadają na razie z, z możliwości wejścia do topowej klasy, a chcielibyśmy ich zobaczyć z samochodem G T trzy i byłoby szkoda też właśnie, gdybyśmy ich nie zobaczyli, więc, y, mam nadzieję, że tutaj to nie będzie tak, że faktycznie nam się, e, to pozamyka do tych, którzy już są w klasie Hypercar i będzie, e, miejsce dla zespo-, dla producentów spoza, poza hypercarowych, mimo że, mimo że to, tego miejsca będzie mało jeszcze, a jeszcze przypomniało mi się przecież Iron Lynx i Lamborghini, to będzie właśnie kolejna kombinacja, więc, y, mielibyśmy mieć, y, Iron Lynxa, czy W R T, czy F Corse i w, y, topowej klasie, i w tej drugiej klasie, nie będzie żadnej innej trzeciej klasy i mielibyśmy dość takie węższe grono zespołów, co nie wiem, dla mnie czy byłoby dobre, no bo jak im jest mniej takich zespołów, tym mo-, mogą one bardziej jakoś lobbować, e, czegoś po prostu, że mają wie-, troszkę większą siłę polityczną względem, względem, e, promotora zawodów. Oczywiście już inną siłą polityczną jest, już stanowią, e, sami producenci i na przykład seria D T M w ostatnich latach się mocno przekonała, jak bardzo złe jest to, szkodliwe dla sportu jest to, gdy producent może dyktować promotorowi, czy też władzy jakiegoś sportu praktycznie wszystko, co sobie zamarzy. Widzę właśnie Class One, przecież Class One zostało wymuszone przez producentów, przez ówczesnego Mercedesa, przez B M W, przez Audi, po czym co się stało? Mercedes wycofał się w ogóle z, z tego, z, z tej klasy, z tej serii, zanim jeszcze weszło Class One. B M W wycofało się na samym końcu, ale Audi też w pewnym momencie wyciągnęło wtyczkę, dlatego że tam doszło do zmiany, zmiany podejścia, zmiany, zmiany strategii długo, długo, długofalowej, e, i potem wiadomo, co z tego wyszło, więc, y, to jest, tak, to jest taka rzecz, która jednak budzi moje, budzi moje, budzi moje obawy. Czy coś tu jeszcze mielibyśmy, mielibyśmy jeszcze mieć do, mm, do, ten, do zauważenia? No właśnie, y, szesnaście, mniej więcej osiemnaście miejsc, tak też podaje właśnie daily sportscar kropka com, że mniej więcej tyle byśmy mieli mieć miejsca w stawce. Mm.
No i właśnie pytanie, czy na pewno, czy na pewno będzie taka otwarta klasa. Na pewno w L M S-ie będzie sporo miejsca dla zespołów prywatnych, że tam będzie można, tam będzie pewnie większa dowolność, że tam nie będzie aż tak bardzo patrzone na to, skąd jesteś, jaki masz budżet, tak dalej, jakie masz możliwości. Tam troszkę to będzie bardziej otwarte, oczywiście też w L M S-ie tego, tego miejsca troszkę też jest więcej. Też dla Audi G T trzy niekoniecznie, ale w każdym razie tam nie ma, nie ma, nie ma hypercaru, więc nie będzie jakiegoś kombinowania. Czy coś tu jeszcze można ciekawego zwrócić uwagę? No cóż, e, wydaje mi się, że pewnie najważniejsze decyzje już pewnie już zapadają lub już zapadły. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, gdy właśnie już nam auta G T E znikną po tym sezonie i wejdą nam auta G T trzy, będzie takim nowym, dobrym rozdaniem, ale nowym, dobrym rozdaniem, e, po erze, która była świetna i nie będzie ona w żaden sposób gorsza od tego, co mieliśmy do tej pory. Może będzie lepsza i będzie wolna od właśnie jakichś takich, e, rozwiązań, które mogą sprawić, że konkurencyjność aut G T trzy może gdzieś tam, tam się zachwiać. E, pamiętajmy też, że ta klasa, ta klasa musi być cały czas relatywnie tania. Sukcesem właśnie Stefana Rattela przez te wszystkie lata było to, że G T World Challenge, tam Blancpain, e, G T coś, coś tam Series, et cetera. Wszystkie takie serie, którymi właśnie zarządzało S R O, lub też obecnie lub też mamy, nie wiem, też serię D T M za, za, zarządzana przez A D A C, które też z kolei jest promotorem G T Masters, czy nie wiem, klasa G T D Pro oraz G T D w IMSA Sports Car Championship. Te wszystkie klasy właśnie cały czas ich plusem, poza oczywiście tam, poza tam D T M-ami, ponieważ D T M troszkę ma inne podejście, e, prawie wszystkie klasy czy serie oparte o G T trzy zawsze były relatywnie tanie i nie było też tam zbyt dużego zaangażowania producentów. E, pomijam oczywiście takie wyścigi jak twenty-four Hours of Nürburgring, twenty-four Hours of Spa, to są absolutne wyjątki, ale przez większość, prawie, prawie wszystko co inne, co mamy w, wśród, w rodzinie Audi G T trzy, jest zawsze takie relatywnie tanie, relatywnie niezależne od producenta, że to jest, y, walka zespołów na know-how, na pit stopy, na to, jak, y, rozgrywasz stinty, na to, jak rozgrywasz, y, to, w którym momencie siedzi twój naj-, twój najlepszy kierowca w aucie, kiedy masz, y, w aucie silvera, kiedy masz w aucie brąza, y, i walczysz tym, y, przeciwko innym równie sobie mocnym zespołom, równym sobie właśnie konkurencyjnym zespołom i mam nadzieję, że w przyszłości tak to się utrzyma. To jest taki mój szy-, to był taki mój szybki komentarz, y, szybki strzał, komentarz na szybko odnośnie tego, co może by się wydarzyć w erze Audi G T trzy. Ja dziękuję za uwagę, do usłyszenia.